To jest Kasia. Kasia jest moją długoletnią klientką, ale dzisiaj widzicie ją jako modelkę w moim najnowszym kursie online z przedłużania włosów, który właśnie wystartował. W tym kursie pokażę Ci, jak zrobić idealną kapsułkę, jak wykonać poprawnie korektę i jak przerobić włosy w czterdzieści minut na kilka sposobów. A wszystko to w sposób, który jest prosty i zrozumiały. Poznasz teorię, a praktykę nagrałam na wysokiej jakości nagranie, żebyś mogła krok po kroku wszystko zrozumieć i od razu wdrożyć w życie. Mój kurs to aż trzydzieści lekcji, w których dowiesz się, jak zakładam kapsułkę oraz poznasz schemat prawidłowego założenia włosów. Dostaniesz kompletne listy potrzebnych Ci narzędzi, a nawet stworzysz swoją własną żelową keratynę. Ten kurs jest dla Ciebie, jeśli chcesz podnieść swoje kwalifikacje lub jeśli dopiero zaczynasz. Już dzisiaj zapisz się na moje szkolenie, kliknij link w bio, bo właśnie teraz jest w obniżonej cenie minus czterdzieści procent. No to co? Do zobaczenia na szkoleniu!